C M D. Stałeś się ofiarą mojego przedstawienia. Jedynego i ostatecznego show, którego ja będę reżyserem. Popatrz, spójrz, jak ten piękny świat jeszcze działa. Wiesz, bo ja wiem o czymś, czego nie wie nikt inny. Nikt inny. Nikt. Trzy, dwa, jeden. Bum, kurwa! Taka jest oto wizja tego postapokaliptycznego świata. To, co pozostawiłem jako moje trofeum. To, czym ty już nie będziesz. W prochu powstałeś, w proch się obrócisz. Każdego następnego dnia rozpoczyna się zupełnie nowa i inna historia. Codziennie zauważamy jakieś zmiany, gdyż zmiany są potrzebne. Gdy w coś wątpisz, zmień to. Zmień to. Doszły mnie ostatnio słuchy, że znowu odmówiłeś mi walki. Za kogo ty mnie uważasz? Za takiego nędznego człowieczka, jakim jesteś ty? Czy ta reszta imbecyli z tego całego świata? Nie. Nie. Mi C M D się nie odmawia.
Bo ja jestem zabójczo skuteczny. <laughs> Myślisz, że nie widzę nic poza czubek swojego nosa? Nic więcej? Wiesz, zawiodłem się na tobie. Gdyż ja... Ja jestem romantykiem. Wiecznie nieszczęśliwym, obijającym się o echo samobójstwa. I zaplanowanych morderstw. Jestem w stanie sprostać każdemu zadaniu. Każdemu. Nawet takim głupim zadaniom, które ty mi stawiasz. Wiesz? A najpiękniejszym jest to, że emanuje od ciebie taka negatywna aura. Emanuje, a dla mnie to jest jak najbardziej wykwintny posiłek. Każdy mały kęs dodaje mi siły. Siły. I mogę rzec, że moja potęga jest niezaprzeczalna! <laughs> Tak. Rozpoczęła się apokalipsa. Tylko ja o niej wiedziałem. Tylko ja. Wiem, że żyją tam jakieś inne stada ludzi. Stada ludzi poza mną. Ja jestem jedynym, który uciekł spod tego wielkiego młota przeznaczenia, który... Każ, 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 no. Wszystko zostało zmielone. Zmielonym zostałem tylko ja. Ale wiem, słyszałem, są mi pogłoski, że wciąż istnieją jakieś obozy w małych miasteczkach, którymi są takie jakieś głuchołazy, jakiś Elbląg. Wiem, że wciąż tam istniejecie, żyjecie i czekacie, aż mrok po was przyjdzie. A z mrokiem nadejdę ja! Cóż to byłoby za życie? Bez niepewności, bez zwątpienia.
Słyszycie? Bo ja słyszę ten głos. Mówi mi ciągle: nie idź tam, nie ryzykuj. To nie jest szansa. To nie jest wyzwanie. To jest nic innego jak ryzyko. Te głosy, te głosy, one mnie zabijają od środka. Ale wiem, że możemy współpracować. Bo jak nie wiesz, jak pozbyć się swoich demonów, to podpisz z nimi pakt. A wtedy wszystko już będzie inne. Dlatego D M D. Wiem, że gdzieś się tam ukrywasz. Wiem, że pomimo tego wszystko, co tylko ja przewidziałem i zostawiłem na samego siebie. Wiem, że pomimo tej całej odmowy, która mnie spotkała, tak naprawdę i ciebie dopadnie przeznaczenie. W końcu zaczniesz wątpić w swoje decyzje, w swoje umiejętności, w samego siebie, w to, czy w ogóle istniejesz. A istniejesz? Czy może już jesteś tylko wspomnieniem, takim małym czarem, iluzją rzuconą na nasze umysły? Tylko przekonaj się. Przekonaj się, a to jest moje ultimatum. Musisz zawalczyć, żeby sprawdzić, czy w ogóle jeszcze żyjesz. Czy jesteś częścią tego świata. A może to tylko moja wyobraźnia? Nie. Przekonajmy się. A to będzie takie fajne, ekscytujące, wręcz podniecające, gdy wezmę ten piękny nóż, patrzcie, jak jest naostrzony. Ach, te ząbki. Wezmę go i przebiję ci serce. Raz, dwa, trzy. Backyardmania czwarta. Czy poddasz się swojej niepewności? <laughs>